Wrocław, Stare Miasto, boczna uliczka od ulicy Odrzańskiej, uzupełniająca zabudowa ciągu zabudowy ulicy. Tablice informacyjne, budynek mieszkalno-usługowy, działka numer, pozwolenie, zgłoszenie. Inwestycja ukończona. Wymaga nie, niewielkich prac wykończeniowych na zewnątrz. Trudno powiedzieć, jak to wygląda wewnątrz. Na pewno nadzór architektoniczny dopilnował, by uwzględniono wszystkie założenia architektoniczne związane z zabudową w tym wyjątkowym miejscu. Dostawcy jedzenia wyruszają na swoje objazdy. Piątkowy wieczór dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego.